Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest dzisiaj pan Zbigniew Kołodziej, wiceprzewodniczący Lubuskiego Sejmiku Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Witam pana redaktora.
Panie Przewodniczący, bo teraz to już chyba tak najlepiej się zwracać do Zbigniewa Kołodzieja. Od poniedziałku w głosowaniu w sejmiku, w tajnym głosowaniu objął pan tę funkcję. To chyba na początku trzeba podkreślić, że wszyscy radni obecni na sesji zagłosowali za. To chyba jest dla pana też jakieś potwierdzenie tego, że dotychczasowa praca w samorządzie, którą pan wykonywał, jest aprobowana przez wszystkie strony polityczne.
Tak jak pan redaktor zauważył, jednogłośne, głosow- jednogłośne tajne głosowanie i wybór mnie na wiceprzewodniczącego daje takie odczucie, że moja praca w sejmiku jest dobrze odbierana i jakby oceniana przez różne strony polityczne, no bo każdy w głosowaniu tajnym mógł zagłosować różnie. To nie jest tak, że wiadomo kto jak zagłosuje. Cieszę się, że takie, tak to wyglądało. Chciałbym jeszcze raz podziękować dla wszystkich radnych, którzy zaufali i wybrali mnie na tą funkcję wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Lubuskiego.
Wiąże pan z tą funkcją jakieś takie poważniejsze plany? Ma pan swoją wizję tego, jakim by chciał być pan przewodniczącym i co, co się z tym wiąże? No bo niektórzy powiedzą, że przewodniczący czy wiceprzewodniczący to jest tak naprawdę tylko prowadzenie obrad. Czy z tym wiąże się coś więcej dla pana?
To znaczy, myśląc o tym, będąc często w terenie, kontakty w różnych środowiskach samorządowych, na pewno jest lepszy prestiż, jak jestem jako wiceprzewodniczącym sejmiku, niż jako zwykłym radnym w tym momencie. I tu pod tym względem na pewno jest pozytywny odbiór. I też myśląc o tym, że jakiś większy wpływ mogę też mieć na układ porządku sesji i niektóre tematy, które mogłyby się znaleźć, czy będę chciał proponować, myślę, że też by była szansa większa, że się znajdą. No i mimo wszystko chciałbym reprezentować tak do tej pory Sejmik w województwie lubuskim, o nim mówić, spotykać się z mieszkańcami i w jakiś sposób przedstawiać działalność sejmiku, bo nie ukrywajmy, mało kto jeszcze dużo, dużą, dużą wiedzę ma, co się w sejmiku dzieje. Często mi się myli pojęcia, co robi samorząd, a co robi rząd. Dla niektórych to jest to samo, a w rzeczywistości to są inne działania dla jednych i dla drugich.
Na pewno trzeba w tej kwestii edukować. A zapytam tak z drugiej strony, odbiera pan tę nominację, ten wybór jako trochę nagrodę pocieszenia po tym, co wydarzyło się miesiąc temu na sesji, gdzie tak naprawdę teraz okazało się, że zamienił pan się miejscami z Anną Chinalską, która wcześniej była wiceprzewodniczącą, została członkiem zarządu, a pan y, poszedł w drugą stronę. Niektórzy mogą powiedzieć, że to degradacja. Odbiera pan to w ten sposób, czy nie?
Szczerze mówiąc, na pewno człon, funkcja członka zarządu jest bardziej mobil, mobilna, jeśli chodzi o możliwość wspierania, a że lubię wspierać czy pomagać dla różnych samorządów, czy różnych innych jeszcze stowarzyszeń. Na pewno większe możliwości są, jeśli jak byłem członkiem zarządu. Tutaj być może tak też mogę odczuwać, że to jest nagroda no, może pocieszenia albo całkowitej może nie degradacji, aczkolwiek uważam, że funkcja członka zarządu jest bardziej lepiej spostrzegana i zwiększy więcej możliwości ma, ma, możli-, ma, jest możliwości oddziaływania w środowisku.
Pytam o to też nie tak, nie, nie tak konkretnie bez jednej przyczyny, bo ta, ta przyczyna jest y, oczywista. Mówi się dużo o tym, o, bardziej o tym stylu, dlaczego, dlaczego pan został odwołany, właśnie w jaki sposób. Posłużę się tu cytatem z Arkadiusza Dąbrowskiego, który w jednej z audycji radiowych powiedział ostatnio, że bardzo negatywnie ocenia to, w jaki sposób Zbyszek został potraktowany. Mówiąc wprost, to nie jest jakiś, ciele, jakiś leszcz i w pewien sposób został mu odebrany szacunek. Zgadza się pan z tą taką twardą oceną Arkadiusza Dąbrowskiego tego, co się wydarzyło?
Muszę przyznać, że potwierdzam jego słowa, no bo tak się czułem, bo praktycznie godzinę niecałą przed sejmikiem dowiaduję się, że jednak nie będę desygnowany na członka zarządu, że prezes ma inne zdanie w tym kierunku. Jego argumentacja dotycząca to, że w Warszawie są zmiany i też dobrzy ludzie odchodzą, uważam, że to było takie y, dla mnie wbicie nóż w plecy.
No, ten nóż w plecy to też wynika z tego, że pan jest po jednej ze stron tego takiego ostrego sporu, a może nawet mówiąc wprost wojny w lubuskim P S L. No, piątego października są wybory, wszyscy o tym wiedzą. I dzisiaj to jest takie trochę pokazywanie miejsca w szeregu teraz i liczenie szabel, kto jest po czyjej stronie?
Do tej pory nie chciałem się angażować w żadną ze stron, obserwowałem to wszystko na spokojnie. Być może te działania prezesa powodują to, że można mieć inne spostrzeżenie i uważam, że niektóre działania są nie do końca dobre dla P S L-u, patrząc na przyszłość P S L-u, bo y, środowisko y, po raz pierwszy w P S L-u, takie mam odczucie, jest podzielone i to nie wiem, czy przy wyborze dalszym prezesa Tomczyszyna na tą funkcję, czy uda się to zjednoczyć. Boję się, o, że to może być dalszy podział.
Poprze pan Arkadiusza Dąbrowskiego w tych wyborach?
Nie wiadomo, kto będzie jeszcze kandydatem na prezesa. Czas pokaże, jeszcze mamy trzy tygodnie. Może tak być, tak w moim wypadku, że parę godzin przed tym ktoś się ujawni, kto będzie chciał startować.
Mówi pan o tym, że są te podziały, jakich nigdy nie było. Właśnie wyprzedził pan w ten sposób moje kolejne pytanie, bo niezależnie kto te wybory wygra, pana zdaniem uda się to poskładać, czy chcąc nie chcąc dojdzie do jakichś rozstań, no bo ten konflikt jest tak silny, już też on medialnie istnieje od kilku miesięcy tak naprawdę. Tutaj też nikt tego nie, nie ukrywa, to nie jest tak, że wewnętrznie gdzieś tam sobie rozmawiacie i gdzieś tam są wzajemne kuksańce, tylko robicie to też może nie bezpośrednio pan, ale czy Arkadiusz Dąbrowski, czy Stanisław Tomczyszyn też różnymi kanałami gdzieś takie, takie bodiczki następują i no chyba ludzie obserwując to widzą, że tutaj raczej zgody na końcu nie będzie.
No być może trzeba wybrać trzecią drogę. Jeśli nie, ani jeden, ani drugi nie może połączyć, może ktoś trzeci znajdzie się, który będzie miał możliwość dogadania się z, tak by może z frakcją jedną i drugą i szukać porozumienia. Jak to będzie, myślę, wydaje, że te prawie trzy tygodnie czasu jest, coś z tego wyjdzie. Też dzisiaj mamy spotkanie Prezydium Zarządu Wojewódzkiego P S L u, które też praktycznie powinno w jakiś sposób przygotować dokumenty czy strategię pod zjazd wojewódzki, który, tak pan redaktor wspomniał, piątego października mamy. Mam nadzieję, że z tego coś wyniknie i jakieś już dyskusje w tym kierunku będą, ale i tak finał całej rozgrywki odbędzie się piątego października. Jak to się skończy, w jakim kierunku pójdzie P S L, na ten moment ciężko mi powiedzieć. Spodziewam się, że to może być taka, taki wynik jak w wyborach prezydenckich, że do końca nikt nie będzie wiedział, jak to się skończy, tylko że tam było wcześniej wiadomo, kto startuje. Tutaj na ten moment tej, tej, tej wiedzy jeszcze nie mamy.
Pana zdaniem w takim razie w jakim kierunku pójdzie Polskie Stronnictwo Ludowe? Bo mam wrażenie, że to jest też trochę tak, że to jest bezpośrednia konsekwencja tego, że w sondażach P S L wygląda jak wygląda i po tym rozstaniu z partią Hołowni, gdzie jesteście już liczeni jako osobny byt w sondażach, te sondaże są na poziomie dwa do trzech procent, ani razu w żadnym sondażu od momentu rozstania i końca trzeciej drogi nie przekroczyliście progu jako Polskie Stronnictwo Ludowe. Może tu są też problemy, może dlatego, że te notowania na, na szczeblu krajowym są tak słabe, to potem gdzieś przenosi się na, na, na regiony. Zgadza się pan z taką tezą?
To znaczy w tej chwili, patrząc ogólnie na, w P S L-u, w całym kraju odbywają się zjazdy wojewódzkie. <clears throat> Dochodzą nowe osoby, które będą zarządzały w zjeździe jako prezesi wojewódzcy. W listopadzie mamy kongres. Myślę, że ten czas pozwoli na wzmocnienie struktur P S L-u i tak jak pan mówi, po rozstaniu z, z trzecią, czy rozstaniu trzeciej drogi i wybraniu nowej drogi samodzielnie, powoli jest szansa, że te notowania się poprawią, aczkolwiek tu też zobaczymy, jak liderzy do tego będą podchodził, bo jestem na ten moment zadowolony z wyboru Stefana Krajewskiego na ministra rolnictwa, który robi nowe otwarcie, wydaje mi się, że bardzo pozytywne w tym momencie, bynajmniej ja mam taki odbiór. I tutaj cały czas się mówi z drugiej strony o wsparciu czy szukaniu porozumienia w rolnictwie. No, z drugiej strony patrząc na nasze województwo lubuskie, jako powiedzmy rolnik związany z wsią, zostaje po części odstrzelony. Coś tu się do końca nie zgadza.
To pana zdaniem P S L w którą stronę powinien kroczyć? Bo jeśli spojrzymy, że wybory są tak naprawdę za dwa lata, mniej więcej za rok pewnie rozpocznie się już taka kampania wyborcza, prekampania wyborcza, chociaż ona oczywiście trwa, trwa cały czas. To w którą stronę musi iść P S L, żeby jako Polskie Stronnictwo Ludowe, bez wchodzenia z nikim w koalicję wyborcze, przekroczyć próg?
Myślę, że tutaj jeśli chodzi o P S L, to rzeczy, czy ewentualnie działania, które się podejmuje, realizować, a nie tylko o nich mówić, bo często jest, politycy są rozliczani z efektów to, co zrobią, a nie o czym mówią, bo niektórzy dużo obietnic składają i później się okazuje, że teraz nie ukrywajmy, wszystko, wszyscy powtarzają, że słuchajcie, obiecaliście to czy tamto, a później realizacja jest zupełnie inna. I tu mi się wydaje, jeżeli chodzi o deklarację, może mniej deklarujmy, a więcej realizujmy z tego, co się zadeklarowało.
Te wybory w regionach to jest jedna rzecz, potem jest wybór prezesa całego P S L-u. Pana zdaniem dopiero wtedy, jeśli ten cały cykl wyborczy wewnątrz partii się zakończy, będzie można określić priorytety i to, z jakim programem i z czym pójdziecie w ogóle do wyborów za dwa lata? I to tak gdzieś wam pozwoli się otworzyć na nowo?
Myślę, że to będzie ten okres po kongresie, to czyli jeszcze końcem tego roku będzie tak jakby po części nowe rozdanie w P S L-u, które wydaje mi się, że powinno pokazać nowe oblicze. Uważam, że prezes Kosiniak też w tym momencie pracę, którą wykonuje w rządzie, jest coraz bardziej pozytywnie odbierana. I mam nadzieję, że jego tak jakby zaangażowanie w działalność polityczną w rządzie spowoduje to, że te notowania będą postrzegane P S L-u coraz bardziej pozytywnie, no bo nie ukrywajmy, często jest tak, że liderzy kreują słupki poparcia, a nie całe formacje, które są w terenie. Że tak często się odbywa, że każdy patrzy na liderów i wokół liderów to wszystko się dzieje, jeżeli są dobrze postrzegani, to się rozlewa na poparcie w środowisku, no i te słupki poparcia rosną. I też liczę na to właśnie, że działalność prezesa Kosiniaka spowoduje to, że te słupki zaczną powoli, powoli, ale jednak mimo wszystko iść ku górze.
Także jak to ostatecznie wyjdzie, zobaczymy. Na pewno piątego października wybór lokalnego prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego w województwie lubuskim. Na to czekamy, a dzisiejszym gościem Lubuskiego Centrum Informacyjnego był pan Zbigniew Kołodziej, wiceprzewodniczący Lubuskiego Sejmiku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu i dla radiosłuchaczy.
A ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.